Tutaj już widać, że to jest rzeka, że ta woda płynie. A co jeżeli takie zalewiska pojawiają się przy prywatnych posesjach? Kanał Warwas. Nawet nie wiem, co on, do czego służy konkretnie, skąd on odprowadza wodę. Ta woda czasem jest taka jak dzisiaj, czyli czysta. Czasem jest jakaś taka kolorowa, biała, niesie dużo osadów. Natomiast co istotne dzisiaj, dwie nowe rury, niedawno tutaj wkopane, odprowadzają wodę z jednego z rozlewisk, zalewisk, nie wiem jak to nazwać, zalewisk myślę, które powstało po zamknięciu kopalni i zaprzestaniu odpompowywania wód dołowych. Dlaczego te rury tutaj wkopano? A za chwilę. Tutaj widać początek rur. No i to zalewisko. Woda się zaczęła tutaj pojawiać w tym zagłębieniu. Dlaczego postanowiono wkopać te rury i odprowadzić tą wodę do kanału? Ponieważ tu jest cmentarz. I ten cmentarz, jak widać, też jest w takim lekkim zagłębieniu. No i co? I tutaj też jakieś wykopki były robione i się okazało, że ta woda może być zagrożeniem dla tych grobów, które są, i dla nowych. No i teraz słuchajcie. Cmentarz, kwestia publiczna. A co jeżeli takie zalewiska pojawiają się przy prywatnych posesjach? Czy prywatne osoby będą w stanie, będą miały możliwość sobie taką rurę wkopać i gdzieś tą wodę odprowadzić? Tutaj akurat tuż obok płynie kanał Warwas, gdzie tą wodę można przekierować. Ta woda sobie spływa potem kanałem Warwas do Białej Przemszy. Super, woda wraca do rzeki. Ale ta woda wychodzi tam, gdzie ona chce, a nie tam, gdzie kiedyś wychodziła. I co? I teraz ta woda będzie sobie tutaj narastać, odpływać do kanału Warwas i do Białej Przemszy, ale ona nie wróci do naturalnych źródeł, na przykład rzeki Sztoły.
A w innym miejscu może wypłynąć komuś w piwnicy, na podwórku. Mówiłem o tym w filmie, który nakręcałem w momencie, kiedy zamykano kopalnię i zaprzestano pompować wody i kiedy zaczynało już w Sztole brakować wody i zaczynała wysychać. Most drogowy i most kolejowy. Kiedyś na rzece Sztole, a teraz na rzece, której nie ma. Kręciłem film o tym, jak rzeka znika, to jeszcze tutaj troszkę wody się sączyło. Teraz widzę tutaj ślady kładów, że ktoś jechał tym korytem. No nie ma wody, nie ma. Nie dopływa tutaj. Rzeka jest sucha. A jesteśmy dobre 10 kilometrów, jak nie wyżej od ujścia rzeki do Białej Przemszy. Czy rzeka Sztoła zacznie znowu płynąć? No nie wiadomo. Przede wszystkim dlaczego przestała płynąć? Bo ona przestawała płynąć dwa razy tak naprawdę. Pierwszy raz za sprawą właśnie tej piaskowni, która jest za mną. I woda nie tylko do kopalni Pomorzany, tej, która została zamknięta, ale też tutaj zaczęła odpływać i teraz tutaj jest tak zwany kanał odprowadzający wody, kanał Szczakowski. I duża część wody przesiąka tutaj. Dlatego źródła Sztoły są, żyją, wybijają, ale w pewnym momencie ta woda wsiąka i dociera tylko do jakiegoś momentu. Reszta tej wody przepływa przez piaskownię i odpływa do Białej Przemszy kanałem Szczakowskim, a nie Sztołą. Więc czy w ogóle Sztoła wróci na mapę jako rzeka stała, a nie okresowa, a nie tylko od źródeł do pewnego momentu? Tego nie wiemy. Dowiemy się znowu za parę lat, jak już w całości ta woda, która jest w kopalni, wypłynie sobie na powierzchnię i te źródła wrócą do pełnego obrotu, takiego jak jest możliwy na teraz. Wtedy będziemy wiedzieć, czy Sztoła popłynie całym korytem od początku do końca do Białej Przemszy, czy tak jak teraz będzie tylko rzeką odcinkową, czyli od pewnego momentu, od źródeł do któregoś miejsca, gdzie zaniknie, gdzie wsiąknie i wypłynie sobie w postaci innej wody, innego cieku, tak jak tutaj w postaci kanału Szczakowskiego.
Człowiek zmienia przyrodę. Czasami nieodwracalnie. Dolinka Sztoły. Schodzę do samej, kiedyś bym powiedział schodzę do samej wody, a teraz powiem schodzę do koryta rzeki Sztoły. O! I kiedyś tutaj bym stanął i rzucił w lewo albo rzucił w prawo i spodziewał się, że złowię pstrąga. Teraz widać, że kiedyś tutaj jeszcze rzeka była. Koryto jest suchutkie. Od czasu do czasu jak popada większy deszcz, to jeszcze tutaj ta woda sobie widać pociurczy, ale teraz jest sucho. Czy wróci? Pytanie otwarte. Rzeczka Baba, a raczej kanał. Tutaj też już nie widać wody. Ona też powinna wstać, wrócić woda do niej, ale czy wróci? Być może jak te zalewiska, które teraz powstają, gdzieś wyleją tak, że będą mocno ludziom przeszkadzać, to ktoś odprowadzi dopływy do niej i popłynie, ale teraz nie żyje. Sucho. A tam poniżej tej kaskady była przystań kajakowa. Przystań kajakowa, która między innymi była dofinansowana. No, przystań kajakowa jest. Tylko wody z rzece nie ma. Dzisiaj jestem jeszcze w innym miejscu w Dolinie Sztoły. Wyżej i zamierzam się przejść kawałeczek w stronę źródeł. Pewnie nie do samych źródeł, bo nie mam tyle czasu, ale w górę od tego miejsca. A co to za miejsce? Dolina Sztoły. I tutaj, jak widać, jest zamarznięta woda. Jest to zbiornik Leśny Dwór. To jak tam byliśmy przy tamie wcześniej, to tutaj jest ten jeden zbiornik powyżej. To Wam wrzucę gdzieś w zakładki moje starsze filmy, gdzie tutaj wędkowałem, jak jeszcze należałem do tego koła. W tym drugim właśnie zbiorniku łowiłem pstrągi. Takie było łowisko pstrągowe. I to jest właśnie końcówka tego drugiego zbiornika. O, i tutaj mamy groble, jakąś zastawkę, jakąś siatkę. Gdzieś już prawie niszczejące trochę te rzeczy. O.
Ale z tego względu, że tutaj o, jest jeszcze... Ja jestem oczywiście w tej chwili tak jakby idę po dnie Sztoły, które od lat nie płynie, ale tutaj jeszcze jest jeden taki, kiedyś podobno był jeszcze jeden zbiornik, czyli w sumie trzy zbiorniki na rzece Sztole. O, teraz jest śnieg, ścieżka, ktoś tędy chodzi. O, tutaj jest rura pomiędzy pierwszym a drugim, a ten największy powiedzmy, że jest trzeci, tak? Czyli albo między drugim a trzecim, jeżeli ktoś uważa, że powinno się liczyć od góry, czy tam od dołu, od zapory. Przy zaporze pierwszy, ten co widzieliście drugi, a ta rura do trzeciego suchego. Podobno Sztoła jest coraz bliżej, ponieważ od źródeł jeszcze parę lat temu przed zamknięciem kopalni ona dopływała dosłownie kilkaset metrów od źródeł i wsiąkała i zanikała. Oczywiście ta woda wsiąkała, zanikała dlatego, że płynęła sobie dołem gdzieś podziemnymi i odpływała na piaskownię do kanału Szczakowskiego. A teraz, ponieważ tej wody ze źródeł wybija coraz więcej, ona dopływa coraz dalej, ale nadal ta woda zanika, wsiąka i odpływa sobie gdzieś dołem na bok do kanału Szczakowskiego, do piaskowni. I tu jest chyba pies pogrzebany, że nie wiadomo, czy ona w ogóle kiedykolwiek dopłynie do ujścia do Białej Przemszy. Być może dopłynie tutaj, do tych zbiorników, a dalej lata pokażą, życie pokaże. Może się okazać, że mimo tego, że kopalnia cynku i ołowiu została zamknięta i ta woda się podnosi, to mimo wszystko Sztoła może się nie odbudować. Ale zobaczmy najpierw, dokąd ona dopływa. Zrobię sobie spacer. Tutaj tą dolinką widzę, że tutaj ludzie spacerują, jest ścieżka, więc i ja pójdę po tych śladach. Być może dojdę do wody. Do końca Sztoły, dokąd ona dopływa. O, tutaj widok na tą część właśnie suchego zbiornika ostatniego. Tutaj to widać tak jakby kolejne przełomy, groble. Idziemy dalej. Tu jeszcze ścieżka, a powinna być rzeka. Stare jakieś próby grodzenia rzeki, jakieś mikrogroble. Oczywiście też śmieci. Skąd te opony tutaj? Nie wiem.
Ale koryto nadal suche. Słuchajcie, zwróćcie też uwagę, tutaj był piękny kiedyś meander. Tam rzeka jest za tym wzniesieniem. Pięknie tutaj jakiś wymeandrowała, ale różnica w tym, że to koryto jest suche od kilkudziesięciu lat, a tamto niżej, które jest suche od 2-3 lat. Tam widać, że ta rzeka płynęła, widać to koryto, jak było rzeźbione przez lata i ono się jeszcze utrzymuje, a tutaj widać dolinę, no i dołem tak naprawdę ścieżka. Albo tak naprawdę tutaj gdzieś, no, ta trawa położona wygląda, jakby jakaś stróżka kiedyś popłynęła, a teraz jest sucho, ale tutaj już nie ma tej charakterystycznej, że tak powiem, tego charakterystycznego obrazu, że tu płynęła rzeka, że to było koryto jakieś takie podmycia, burty i tak dalej. To jest dużo bardziej już przez przyrodę wygłaskane. No tutaj widać tak jakby okresowo ta woda dopływała, ale jeszcze jest sucho. No widać, że to tutaj piasek naniesiony, że okresowo gdzieś tutaj przy jakichś opadach widocznie albo przy jakichś przesileniach ta woda mogła tutaj dopływać, bo i lód, i piasek naniesiony, więc ta ścieżka tutaj to mogło być gdzieś, że woda już dopłynęła, ale w tej chwili jej tu nie ma. Więc rzeka Sztoła w tym miejscu może być okresowa w tej chwili, a może za jakiś czas dotąd i woda dopłynie. No i jest woda. Jest woda, tam w górę widzę, że jest, jeszcze tam przejdę parę kroków. Ale jedną rzecz widzę, to mnie bardzo smuci i niepokoi, bo ta woda sobie, ona się tutaj urywa. Teraz zobaczcie, w czym rzecz. Tutaj jest taki przekopany malutki rowek i stąd te okresowe tam pojawienie się pewnie niżej. A dlaczego tutaj jest przekopany rowek? To się zrobi zalew za chwilę. Ano bo tutaj jest robota kładowców, offroadowców. I tu jest rozjeżdżony piasek i ten kawałek dolinki jest zablokowany. I tutaj się woda zatrzymuje i dalej spływa tylko okresowo, jak się tam na chwilę podniesie. No ale tak to wygląda. Dotąd Sztoła dopływa, Szkoda, że nie może popłynąć dalej, bo tutaj jest zasypane przez no, rozjeżdżony piach przez kładowców. Na pewno też tutaj jeżdżą po tym korycie, co wydaje mi się już powinno być przypilnowane i służby odpowiednie powinny zablokować tędy przejazd i pilnować, żeby dnem rzeki takie zabawy się nie odbywały. Niech sobie szaleją tam, gdzie można, ale nie po rzece i po dnie rzeki. Słuchajcie, mimo to to jest jakieś, nie wiem, 10 minut mi zajęło piechotą od tych zbiorników, więc rzeczywiście ta woda tutaj wraca i jest jej coraz więcej. Natomiast pytanie, czy dopłynie do Białej Przemszy do końca, bo że dopłynie do zbiorników Leśny Dwór, wydaje mi się, że tak i to będzie kwestia tego roku. Jeżeli tutaj zostało kilkaset metrów tak naprawdę, to jest już niewiele, to ta woda powinna dopłynąć. A dalej, no dalej mamy jeszcze około 10-11 km do ujścia do Białej Przemszy. Czy tam nie wsiąknie? Dokąd dopłynie i kiedy? To jest chyba pytanie. Tutaj już widać, że to jest rzeka, że ta woda płynie. W minimalnej ilości. Widać, że czasami jest jej troszeczkę więcej, czasami trochę mniej, ale tutaj już płynie. No tylko też widać, że właśnie jest rozjeżdżana przez kłady. Ja nie mam nic przeciwko, żeby się ludzie w ten sposób bawili, ale powinno być to z jakąś taką świadomością, że po dnie rzeki, no to sorry, ale to nie tędy można jeździć. I jeżeli rzeki nie było kilkadziesiąt lat, to ja rozumiem, że tutaj były fajne ścieżki i tereny do szaleństwa, ale teraz ta rzeka już jest, już wróciła. A jak rzeka wróciła, to sorry panowie, ale musicie sobie znaleźć nowe trasy do jeżdżenia na kładach. Tam już w górę ewidentnie woda jest. Jest jej już całkiem niemało. No to mam nadzieję, że będzie wracać. No i tak to wygląda. Nie jest to prosta sprawa, bo różne rzeczy wpływają na to, czy w Sztole woda jest, czy jej nie ma. Nie tylko jedna kopalnia rud cynku i ołowiu, ale przede wszystkim właśnie też kopalnia piasku. Nieczynna, ale wykopana i tam spływa woda do niej i do kanału Szczakowskiego.
I tutaj ten odcinek właśnie przed zbiornikami Leśny Dwór, gdzie no ta rzeczka już sobie płynie, już stara się do nich dopłynąć, do tych zbiorników, ale po drodze napotyka właśnie na takie jakieś znowu ludzką działalność, która ją na razie gdzieś tam wstrzymuje. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Dajcie łapę, dajcie suba, a przede wszystkim napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, jakie są wasze opinie na ten temat, na temat rzeki Sztoły i tutaj tego Pojezierza Olkuskiego, które powstaje i tego, może macie jakąś wiedzę, której ja nie mam, podzielcie się tym. Zapraszam serdecznie. Póki co dziękuję. Wyszedłem na szczyt doliny i się zasapałem. Jeszcze kondycji brakuje. Nic to, trzymajcie się. Dzięki, cześć.